Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz Inwokacja Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno Święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem, jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem. Gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść zawrócone życie podziękować Bogu tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono tymczasem przenoś mą duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych do tych łąk zielonych szeroko nad błękitnym niemnym rozciągnionych do tych pól malowanych zbożem rozmaitem Wyzłacanych pszenicą posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świeżo gryka, jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcili napała, a wszystko przepasane jakby wstęgą, miedzą zieloną. Na niej rzadka ciche grusze siedzą.